Mój kanał na YouTubie osiągnął magiczną barierę 1000 subskrypcji. Przekroczył tę barierę. Ogromnie Wam za to dziękuję, bo to Wasza zasługa. Ale oprócz podziękowań mam także dla Was pewne niespodzianki. Cześć, witajcie. Michał Bigoraj, porozmawiajmy nie tylko o muzyce. Zapraszam Was jak co środę na kolejny odcinek mojego vloga, ale dzisiejszy vlog będzie absolutnie vlogiem szczególnym. Będzie też jednym z najkrótszych vlogów i właściwie nie będzie vlogiem typowym, bo nie będzie on vlogiem tematycznym. Dzisiaj chciałem Wam bowiem bardzo podziękować za to, że z Waszą pomocą przekroczyłem magiczną barierę 1000 subskrypcji tego kanału. W tym momencie liczba moich subskrybentów wynosi 1006 osób. I tysięczna subskrypcja to jest dla każdego kanału na YouTubie taka granica przełomowa, bardzo istotna, bardzo ważna, nie tylko dlatego, że od tego momentu można ten kanał w jakiś sposób monetyzować, ale dlatego, że jest potwierdzeniem słuszności wyboru, słuszności swojej ścieżki YouTube'owej, swojej drogi. Co ciekawe, to taki pierwszy materiał na tym kanale, który nie był wywiadem, został opublikowany we wrześniu 2020 roku, a nagrywałem go dokładnie w tym samym miejscu co dzisiaj. W tym pokoju, w moim rodzinnym mieście Lubartowie, w którym teraz się znajduję. I również będąc w Lubartowie, ta tysięczna subskrypcja, która nastąpiła w poprzedni czwartek, 6 marca, na koniec dnia, nastąpiła. A autorem tysięcznej subskrypcji, co mnie bardzo zaskoczyło, bo sądziłem, że ta osoba już ten kanał subskrybuje, został Cezary Molski, Czarek, który jest pomysłodawcą i głównym założycielem i koordynatorem działalności Muzeum Kaset, z którym to wielokrotnie współpracowałem i w którym również niedawno było moje spotkanie, w którym rozmawiałem z zebranymi ludźmi na temat mojej dziennikarskiej kariery, ścieżki, a to spotkanie poprowadził Czarek. Zatem jest to niesamowity zbieg okoliczności, że akurat Czarek czyli osoba, która jako ostatnia gościła na moim kanale, chociaż ten materiał był opublikowany 7 marca w dniu moich 42 urodzin, już po tym jak te 1000 subskrypcji osiągnąłem. Ale to właśnie Czarek był osobą, która jako tysięczna ten kanał zasubskrybowała i zgodnie z zapowiedzią, zgodnie z konkursem, który ogłaszałem, to właśnie Czarek będzie mógł wybrać temat specjalnego vloga, który nagram, bowiem należy mu się to z okazji tego, że on był tysięcznym subskrybentem. Już mi zapowiedział, jaki to będzie temat, ale jeszcze musimy doprecyzować szczegóły, zatem dzisiaj nie będę tego zdradzał, ale na pewno ten temat będący jego pomysłem, jego życzeniem zrealizuję. Ale dziękuję Wam wszystkim. Dziękuję Wam wszystkim, bo długa droga za mną. Pierwszy film na tym kanale pojawił się w czerwcu 2020 roku. To był wywiad z Konradem Wantrychem i Wojtkiem Jabłońskim na temat płyty Zaraza, którą nagrali z Kazikiem. Tak jak powiedziałem, pierwszy tego typu krótki materiał nagrywany samodzielnie, nie będący wywiadem, nagrałem w tym miejscu we wrześniu 2020 roku i wówczas zapowiadałem, a właściwie to polecałem Wam mój profil dziennikarski na Facebooku, Michał Bigoraj, popiszmy i porozmawiajmy o muzyce, który ciągle funkcjonuje, który ciągle jest takim moim matecznikiem, jeżeli chodzi o social media. Bo na początku te filmy na YouTubie były niejako dopełnieniem tego profilu na Facebooku. Z czasem, a właściwie tak od początku 2021 roku, ten kanał rozwinął się na dobre i jest już niezależnym, odrębnym źródłem, ale oczywiście cały czas w jakiś sposób się z kanałem na Facebooku przenika. Zatem trochę mi zajęło te 1000 subskrypcji zabrać, ale teraz wierzę, że będzie już tylko lepiej, tylko szybciej. W międzyczasie, jak widzicie i jak wiecie, kanał się bardzo rozwinął. Zawdzięczam to przede wszystkim sobie, ale także życzliwym mi osobom, przede wszystkim mojej przyjaciółce Karoli, która w dużym stopniu wpłynęła na poprawę, bym powiedział, jakości takiej technicznej i wizerunkowej tego kanału. Zatem wielkie podziękowania dla niej, ale wielkie podziękowania składam Wam wszystkim. I w ramach tego podziękowania chciałbym powiedzieć dwie rzeczy. Otóż każdy z Was, który się do mnie zgłosi, który do mnie się odezwie w wiadomości prywatnej, będzie mógł otrzymać specjalny kod rabatowy na zakup mojej książki. Kod upoważniający do 15% zniżki na tę książkę. A oprócz tego chciałbym Was wszystkich serdecznie zaprosić na spotkanie autorskie tej książce poświęcone, które będą już niedługo, a konkretnie 22 marca w moim rodzinnym Lubartowie w Miejskiej Bibliotece Publicznej im. Adama Mickiewicza o godzinie 17, to jest sobota, 22 marca. Liczę na to, że niektórzy bohaterowie mojej książki się na nim pojawią. Jest spora szansa, że będzie tam gość specjalny, także bohater mojej książki, postać dla mnie absolutnie wyjątkowa, znana z pewnością Wam wszystkim, bo to jeden z moim zdaniem najlepszych artystów nie tylko w historii polskiej muzyki rozrywkowej. Jest szansa, że W Lubartowie 22 marca w Miejskiej Bibliotece Publicznej imienia Adama Mickiewicza się pojawi. A na pewno na kolejnym spotkaniu, które robię i które odbędzie się 12 kwietnia w Ognisku Pracy Pozaszkolnej imienia doktora Henryka Jordana na ulicy Alfreda Nobla 18 w Warszawie, moim gościem specjalnym będzie Kuba Sienkiewicz. Tak, Kuba Sienkiewicz da specjalny, krótki mini recital, który uświetni to spotkanie, na którym również z pewnością będą inne osoby, które w tej książce się znalazły. Podobnie tak jak powiedziałem, na spotkaniu lubartowskim również liczę, że te osoby się znajdą. Dodam jeszcze, że Biblioteka imienia Adama Mickiewicza w Lubartowie mieści się na ulicy Lubelskiej 36, a w opisie tego filmu dam Wam link do wydarzenia, w którym znajdziecie szczegóły na temat lubartowskiego spotkania. Szczegóły na temat spotkania warszawskiego ogłoszę później. Na razie skupiam się na promocji Lubartowa. Warszawa będzie miała swój czas po spotkaniu lubartowskim. Serdecznie raz jeszcze Was zapraszam na oba spotkania. Wstęp jest wolny, jesteście mile widziani. Bardzo się z miłą chęcią z Wami spotkam, porozmawiam, uścisnę dłoń, posłucham Waszych opinii, podzielę się refleksjami. Bardzo jestem ciekawy, co macie do powiedzenia. Chciałbym po prostu Was też poznać, bo zdecydowanej większości z Was po prostu nie znam. Ale raz jeszcze ogromnie Wam dziękuję za wsparcie, za subskrypcję, za udostępnianie, za lajki, za komentowanie, za bycie ze mną, za tworzenie ze mną wspólnie tej społeczności na moim kanale. Odsyłam również do mego profilu na Instagramie, mego profilu na Patronite, na którym możecie mnie wesprzeć i mieć z tego tytułu przeróżne korzyści, włącznie z darmowym pójściem na koncert. Odsyłam Was także na wspomniany na początku profil na Facebooku, mój dziennikarski Michał Bigoraj. Popiszmy i porozmawiajmy o muzyce, ale przede wszystkim zachęcam Was do śledzenia mojego kanału na YouTubie, zapoznania się z moją książką. Porozmawiajmy o muzyce, wywiady z wybitnymi oraz popularnymi postaciami z branży muzycznej i nie tylko. Każdy może ją kupić, a każdy, kto się do mnie odezwie, może ją kupić z 15% rabatem. Zatem raz jeszcze dziękuję Wam bardzo za 1000 subskrypcji. Kłaniam Wam się w pas. Jestem Wam wdzięczny i mam nadzieję, że to tylko etap naszej wspólnej przygody i zapraszam Was na kolejne premierowe vlogi. Także tradycyjnie trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć!